I teraz częścią właśnie tej pracy jest to, żeby robić te stop klatki, zamiast doprowadzać się do tego momentu, kiedy rozpoznaję wpływ krytyka poprzez takie pośrednie, już bardzo zaawansowane formy, czyli jestem mega zmęczona, nie mam siły podjąć swojej dzisiejszej pracy. Wpadam w perfekcjonizm, wpadam w wypalenie zawodowe, bo ciągle jest nie dość i po prostu zacharowywuję się, dopieszczając te swoje projekty. Wpadam w odwlekanie tych projektów, tak? Jakby celowo odkładam finalizowanie pewnych rzeczy właśnie po to, żeby nie dojść do tego momentu, kiedy następuje ta weryfikacja, prawda? Że czy to już jest good enough, czy tam jeszcze trzeba coś do tego po prostu dorobić, tak? Co jest totalnie okej, pod warunkiem, że ta ocena nie płynie z miejsca krytyka, więc większość ludzi łapie się na tym momencie dopiero, nie? Że jakby jestem wypalona, proces twórczy nie płynie, utknęłam, nie idzie mi to, więc jestem beznadziejna, nie znam się na tym, brakuje mi umiejętności, bla, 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 bla. I krytyk tak potrafi bez końca, nie? Więc jakby cała zabawa polega na tym, żeby zatrzymać to chwilkę wcześniej.